Pokaż tego twojego byczka. Co tam masz?
Mam nadzieję, że jest wypieszczone dość dobrze.
O człowieku. To wygląda...
O kurwa, czemu to jest takie blade? To wygląda jak burger z Biedronki.
Czemu mięso wygląda <laughs> na blade? Nie wiem, ale generalnie du- duży jest. Dobra, ja mam coś takiego.
O kurwa, czy to jest wołowina?
No.
Są jakieś onion ringsy?
Ja mam kurczak.
A ona chyba na YouTube oglądała, jak to robić. Ej, dobra, czemu to wołowina ma taki kolor? Pożygam się zaraz.
<laughs> Ale o co ci chodzi? No wołowina, no. Po prostu nie... nie...
Wołowina jest czarna.
Ale no po prostu nie dos... Nie jakby...
Wygląda jak mój kutas, kurwa. A twoje jak wygląda? Pokaż mi, zanim to ocenią, kurwa.
No i jak? Ej, moje pikantne, chcesz gryza?
Co piszą na czacie?
Piszą tak. Odjebało od kasy, panicz, medium rare, ale gówno dobre, no git.
Tak? Nie, nie, nie piszą tak.
Ojebałbym pierdolicie.
No, no dziwny kolor jest wołowiny. No nie, w maku takiej nie ma jasnej. No wiadomo, że opierdolimy.
No. Ale duże to masz.
No są jakieś onion rings jeszcze? Nie no, smakuje okej w sumie. Bardzo dużo sera.
Stary, nie wiem, czy są onion rings. No czujesz onion ringsy, czy nie?
Dużo smaku tu jest ogólnie. Nie wiem, co czuję szczerze.
Chcesz testować kurczaka?
Nie, dzięki.
Dobra.
Ostrego nie. Hmm.
Jaskol pisze, że to może być mózg krowi.
A. Czyli powinienem I Q krowy przejąć.
Bober, byliśmy w restauracji, ale była zamknięta kuchnia. Więc gdzie się nas też kończyły drogi? No oczywiście w fast foodzie. O człowieku, patrz to. Grz- grzybkowy. Ej, jak to otworzyć?
Przypomina mi trochę twoje śniadanie.
Ej, to taki tost.
Mhm.
Ser pieczarki, tylko taki dużo większy. Taki roztopiony ser i bardzo mały kawałek mięsa i grzyby. Patrz, wołowina.
A czy mniejsza? Może taka jest wołowina, może ja nie wiem już sam, jak wygląda wołowina.
Taka sama.
Ten chłop czeka pół godziny już na jedzenie. Ten dostawca.
Fajna dietka. Dziś nie ma McDonald's z rana, potem slow food miejscowy. Nie, to jest git.
No, ja to nie wstanę jutro, nie?
Komu?
Ja nie jestem przyzwyczajony.
Do czego?
No mało fast foodów ostatnio jem.
To co ty jesz?
Nie z bieguna od, po wszystkim takim teraz.
O!
Schabowego jem i sram, kurwa, dalej w żółcie.
O!
A co, ty fast food cały czas?
A co ty jesz na przykład? Co jadłeś wczoraj? Nie no, ja to tak jem wszystko.
Wczoraj jeden posiłek z cateringu Agi, dwa kawałki pizzy i ciastka.
Zajebiste.
No. A ty chcesz spróbować?
Nie. Chyba już się nażarłem jak... Ej. Dlaczego są tylko jedne frytki?
Bo mówię just the burger i jeden wziął zestaw.
Nie, dwa zestawy wziąłem. Bo ja miałem Just the Burger ten, a tu miałem kombosa i tam miałem kombosa.
Jest jeden kombos, mordo.
No co ty pierdolisz? Przecież pierwsza pozycja to jest... No ale patrz. Tu masz combo fries, a tu masz spicy fries.
Może ja mam w burgerze frytki.
<laughs> Co robisz?
Szczerze? No, no. Rozpierdalamy ten burger, za dużo kalorii chyba. Źle się czuję.
Czemu? Dużo jadłeś? Zjedz se frytka.
No.
Co się dzieje? Matias.
Przylatuje właśnie burger przez moją kiszkę.
Okej.
Zaraz będzie kurwa na dole samym.
Jak, tak szybko?
Tak. On w takiej formie, jak go przegryzłem, to zaraz wyleci ze mnie.
Ty jesteś mega stary.
No. U mi pokazuje genetycznie, że jestem starszy niż młodszy.
No i właśnie. Mi też. A ile ci pokazuje? <laughs>
A Ronaldo ma jakieś, nie wiem, napiszę.
Ronaldo ma dwadzieścia osiem lat. Według łupa.
<clears throat> Nie wierzę, że mu tak pokazuje ogólnie, nie, nie ma szans. Ej, nie. Minus zero kropka dwa.
O kurwa.
Jakiś dobry okres, bo to się patrzy na okres ostatni.
No to powiem ci tak.
I tu miałem zero kropka trzy do przodu, zobacz. O kurwa mać. <laughs> O ja pierdolę.
No ja widzowie wiedzą, no. Ja według łupa jestem pięć i pół lat starszy.
O, o ja pierdolę, nie? Ja wiem, czemu on streamuje, bo jemu... On mówi do mnie dziad, a on jemu wiele nie zostało. Kiedy emerytura?
No. Oby jak najszybciej. No słuchaj. Nie jest dobrze, tak?
Ty masz ile lat do przodu?
pięć i pół.
A z czym to jest związane? Z twoim spaniem?
No ze wszystkim, no.
Bo ma łup mu pokazuje, że jest pięć i pół lat starszy niż no, no, w rzeczywistości, tak?
No.
Jesteś starszy według łupa ode mnie.
No. Ja mam trzydzieści jeden i pół.
Na łupie?
No.
trzydzieści trzy nie było?
No. No ty masz tyle.
No a ty masz ile?
No trzydzieści jeden i pół.
Okej. To wciąż jestem dwa lata starszy. Ej, ile to jest firm do, do, z dostawą? To jest Smiles jakieś...
Ciągle jakaś inna firma dostarcza, no.
Patrz, to jest kolejna inna y, Delivero.
Delivero, Smiles, tu człowieku wszystko jest.
A wcześniej był jeszcze inny był ziomek w innym stroju.
No.
Ej, dobra. No to, to ile ty masz lat I R L? dwadzieścia osiem?
dwadzieścia sześć.
I łup pokazuje trzydzieści jeden.
Tak.
pięć kurwa lat.
Tak. pięć i pół. No i z czego jest kurwa beka?
Nie no, jestem zafascynowany, nie? A jak się czujesz ogólnie?
No źle.
<laughs>
Słabo się czuję, no. <laughs> No i z czego?
Boli cię coś. Trzeba jechać do szpitala z tobą.
Z czego jest kurwa beka, no?
Może my mogliśmy na jakieś warzywa jechać albo coś, albo nie fast fooda. To ty kurwa z, ze mnie się z mojej kiszki mówiłeś.
No mega kurwa beka.
No, ale zwieracze masz trzymające na przykład, bo ja mam takie średnio trzymające.
Trzymające.
Nie no. Do Ediego napisałeś?
Nie. Zaraz będę pisał.
Więcej tłuszczu nasyconych słodyczy? Ty. No bo tak, poczekaj, ja mógłbym wywiad krótki przeprowadzić z tobą? Dla telewizji, kurwa, Kick Sauber, kurwa, F jeden.
No, jaki jest wywiad?
Jak, wygl- jak wygląda twoja dieta?
Moja dieta?
Mhm.
Wstaję. Zazwyczaj na śniadanie tak z dwie bułeczki jakieś.
Jakie bułeczki?
No różnie, nieraz szynka ser, nieraz jakiś almette, nieraz jakaś pasta jajeczna.
A parówa wariacie jakaś jest zapierdalana na poranku?
Rzadko, ewe- ewentualnie na przykład jakaś bułeczka z kiełbasą. Obiad, no to zależy, zwykle coś teściowa zrobi. No to jakieś łazanki. Przedwczoraj jadłem y, w galerii makaron z y, grzybami.